Cześć, siemanko, witam Was na kanale Rybnięci. Kolejna wędkarska wyprawa. A ja rozglądam się za jakąś miejscówką. Mamy niedzielę, jest 5 rano. Wiadomo, fajna pogoda, większość miejsc zajęta. Ale tutaj, gdzie nie da się za bardzo dojechać samochodem, już obczaiłem kilka fajnych miejscówek. Dzisiaj co? Dzisiaj dość nietypowo, bo uznałem, że wybiorę się tutaj na moją wodę PZW, na której łowiłem już nie raz, nawet na wcześniejszym filmie, ale spróbuję połowić na spławik, na bata. Dawno na kanale nie było spławika, tak jakoś dzisiaj mam ochotę pobawić się z batem. Oczywiście nie byłbym sobą, gdybym nie wziął jednego feedera, także dokładnie metodka będzie zarzucona, ale na tym się nie będę skupiał, skupię się na spławiku i zobaczymy, czy uda się dorwać jakieś wzdręgi albo jakąkolwiek inną rybę. Także co, jeśli filmik Wam się spodoba, oczywiście zostawcie łapę w górę, zostawcie suba, a ja się rozkładam i zaczynamy. Tak jak wspominałem, metoda to dzisiaj tylko dodatek. Zarzucę, mogę mieć dwie wędki, także oczywiście podajnik poleci do wody, ale zastosuję tu spory hak, jakiegoś sporego dumbbellsa i skupię się oczywiście na spławiku.
Główne założenie jest takie, żeby na spławik, na haczyk zakładać małe ziarna kukurydzy i też nęcić kukurydzą. Wziąłem kilka puszek, także za dużo zanęty nie będę rozrabiał. Zrobię troszkę, żeby wrzucić dosłownie ze 3 kule w miejscówek, gdzie będę łowił. Mam tu jakieś resztki zanęt, leszcz, lin, karaś. Zobaczymy i zaczynamy. Ale tak jak mówię, głównie co jakiś czas garść kukurydzy. Zobaczymy, czy podejdą jakieś wzdręgi, może jakiś lin. To się okaże. Ja tu rozkładam, a już branie na federze. Aj, aj, aj. Wow, ale ryba. No nieźle. <laughs> 10, gdzie? 5 minut wędka w wodzie i mam prawdopodobnie karpia. I jeszcze niech mi raz ktoś powie, że w wodzie PZW nie ma ryb. Oczywiście wiem, ja sobie tak żartuję czasem. Ale jak sami widzicie, zero przygotowania. Pierwszy raz poszło, niestety. Aj, spina. Dobra, jak sami widzieliście, <laughs> zestaw na metodę nie leżał 10 minut w wodzie. No i miałem prawdopodobnie takiego większego karpia, bo no czułem moc. Niestety spina, a ja zarzucam spławik, no po to w końcu tu przyjechałem. I zobaczymy.
No i tak jak się spodziewałem, mamy wzdręgę malutką, ale jest. Czekamy na następne. A tutaj nie wiem, czy się nagrało, ale miałem drugie branie. Urwało całą metodę. Także dzisiaj tu jest dzień na konia, ale ja na spławiczek. Może uda się jakiegoś karpia albo coś ciekawego wyciągnąć. O! Ja. O, z 4-5 kilo ma spokojnie. Piękny. Piękny, dokładnie 70 centymetrów. Taki ładny, pełnołuski karp, zobaczcie. O, piękna ryba. Oczywiście wraca do wody. Nie no, to co się tu dziś dzieje, to jest hardcore. Żałujcie, że nie widzieliście tego brania. Ale jeszcze większy karp. Już go mierzę. Przyjechałem na spławik, a to co się tutaj wydarzyło w półtora godziny, to jest po prostu niemożliwe. Woda PZW.
Tak, ten jest jeszcze większy. Ja! 80 centymetrów. Piękny karp na method feeder. 80 centymetrów. Zobaczcie, jaki kloc. Uff, przyjechałem sobie na spławiki, a tu takie piękne ryby. Coś niemożliwego. Muszę wam go jeszcze raz pokazać. Piękna torpeda. Dobra, nie oszukujmy się. Spławikowiec ze mnie marny. Za to na metodę coś tam potrafię złowić. Chowam ten spławik. No i będę po prostu walczył na jedną wędkę. Dzisiaj też nie miałem zamiaru za długo siedzieć. Wędki chyba zarzuciłem po 5. Jest chyba 7:30. Także widzicie, co wydarzyło się na jedną wędkę w 2 godziny, trochę ponad. Jeszcze posiedzę z 2 godzinki z tym jednym federem. Może jeszcze jakiś karp się trafi. A ten spławiczek zwijamy. Niezłe jaja. Jakby mi to ktoś opowiedział, to bym nie uwierzył.
Kolejny. I kolejny karp pełnołuski, 75 cm. No coś niemożliwego, zobaczcie, jakie smoki. Dobra, nie męczymy go dłużej. Leci do wody. Oczywiście zaczyna padać. Nie mam parasola, bo auto mam spory kawałek stąd. Jak już wcześniej wspominałem, przyszedłem sobie na spławik, chwilę połowić. No i wydaje mi się, że jeszcze pół godziny i będę zwijał do domu. Swoje już zrobiłem, piękne ryby połowiłem. Rzadko zdarza się taki dzień na PZW, żeby w tak krótkim czasie złowić takie piękne ryby. No, mi się jeszcze nie zdarzyło chyba w tak krótkim czasie złowić z tej wody, w ogóle z jakiejkolwiek wody PZW. I to jeszcze naprawdę piękne, piękne, wielkie karpie. Mam matę z miarką, także były mierzone raczej dobrze. Ten jeden miał 80 cm, no to już naprawdę coś pięknego. Nic, schowam kamerę, żeby nie zamokła. Mam nadzieję, że się nie rozpada mocniej. No i tak, schowałem się pod drzewem. Deszcz niestety mnie przegania, muszę się zwijać. Jak wspominałem, nie mam parasola. Kolejny grat, który musiałbym tutaj nieść, a auto mam naprawdę kawałek drogi stąd. No i co? Swoje zrobiłem w nieco ponad 3 godziny. 5 brań na jedną wędkę, zaznaczam, na method feeder. 3 karpie na brzegu i to nie byle jakie, tylko teraz już nie pamiętam, ale największy miał 80, ten drugi miał 75, a trzeci chyba 70. Jak wspominałem, dwie spiny, a jedno branie całkowicie urwany zestaw. Musiał być naprawdę już <laughs> mega potwór. No i co? Zasiadka udana, miał być spławik. Wybaczcie, będzie następnym razem, ale takie szanse trzeba wykorzystywać. Nic, coraz mocniej leje. Jeśli filmik Wam się spodobał, zostawcie łapę w górę, zostawcie suba. Na razie, do następnego, a ja lecę na urlop.